Witajcie w filmiczku informacyjnym. Widzicie Assassin's Creed jedyneczkę i Altasia pięknego. O, tak jest ładniejszy jeszcze. Chciałam ogłosić parę spraw. Dzisiaj jest 6 lipca, a ja wyjeżdżam na wakacje 11, czyli w poniedziałek. Wracam dopiero 17 lipca, jak coś. Czyli w niedzielę, ale w niedzielę jadę, więc chyba wrócę dopiero do domu w poniedziałek. Czyli to będzie 18 lipiec. No i mnie w tym czasie nie będzie, czyli że nie będzie żadnych nowych filmiczków, ani nic. No i chciałam jeszcze wam powiedzieć, że zawieszam na razie Feara trójkę. Wiem, że dopiero go zaczęłam, a teraz go zawieszam, no ale dobra. Czy ja mogę... Dobra, wolę ten... Dobra. Zaczęłam, no ale dobra, teraz zaczęłam, zawieszam, dobra, trudno. Ponieważ chcę teraz nagrywać Tomb Raidera Underworld i zakończyć go do końca, dodać go i mieć już spokój z nim. I potem odwieszę Feara, trochę go nagram, ta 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 ta. A potem... Co ja jeszcze tam mam do nagrania? Aha, jeszcze dodam te odcinki, które mam nagrane, czyli na przykład Mirror's Edge, który mam już chyba z jakiś miesiąc albo dwa już nagrane i nadal to nie wrzuciłam, ponieważ mi się nie chce. <laughs> A potem, gdy dodam już wszystko, znaczy połowę Feara albo mniej niż połowę, zacznę nagrywać kolejne nowe Zagrajmy, <laughs> które będzie to, podejrzewam, jeśli się ta osoba zgodzi, która będzie ze mną to nagrywać, będzie to Portal dwójka współpraca, czyli na multi. I no, jeśli to skończę, no to wtedy zacznę znowu Feara nagrywać i odwieszę jakieś moje tamte zagrajmy, które mam, no, nagrane, znaczy tak jakby. Czyli na przykład odwieszę możliwe, że Angel of Darkness. Się chyba już przyszykowałam fizycznie i psychicznie na spotkanie z Curtisem. Mam nadzieję. <laughs> Bo to się tak na pewno mnie wkurzy. No i potem jak trochę tam nagram tego Angel of Darkness, to znowu będę nagrywać Feara, potem znowu Angel of Darkness i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu jakieś te jedną z tych dwóch zakończę, potem znowu odwieszę jakieś i tak dalej.
No i to tyle chyba. No i potem, jeśli dobrze pójdzie, to może pojadę do Wrocławia sobie jeszcze. Więc mnie też trochę nie będzie. Znaczy, nie wiem, czy tak będzie, że w ten sam dzień pojadę i ten sam dzień wrócę, albo pojadę na parę dni. Jeśli tak będzie, ogłoszę to w tym biuletynie, czy jak to się tam nazywa na tym YouTube. I wtedy to tam ogłoszę, jak coś tam tego wyjdzie. No i to tyle chyba z tego wynika, chyba tak. <laughs> No i chyba to tyle, tak. Chyba to tyle. Mam taką nadzieję, że to tyle. No i co? Ja wyjeżdżam na wakacje. No i życzę wam też udanych wakacji. Żebyście tam sobie pojechali gdzieś tam. Miło spędzili czas, czy coś takiego. <laughs> Tak, a my sobie zrobimy synchronizację. Piękną, ładną na koniec tego filmiczku informacyjnego. Ciężko było mi wbić tutaj, <laughs> ponieważ tam sobie stoją ci strażnicy. I sobie o, mam jakieś coś, dobra. I sobie wskoczymy do sianka, skok wiary krótki, ale będzie. No i zium. No i to tyle chciałam wam powiedzieć. Goodbye wszystkim. Do usłyszenia w jakimś tam moim odcinku. No i po wakacjach też na pewno będę nagrywać. I tyle chyba. Bye bye. Goodbye wszystkim. Bye bye.
Przeklęty!